Instytut Uprawy, Nawożenia i Gleboznawstwa, Państwowy Instytut Badawczy w Puławach przedstawia Erozja. Naturalna czy też spowodowana działalnością człowieka zmienia powierzchnię ziemi. Erozja jest stara jak stary jest świat, jednak człowiek poprzez swoją działalność znacząco ten proces przyspiesza. W Polsce największy niszczący wpływ na powierzchnię ziemi ma erozja wodna powierzchniowa, która jest zagrożeniem dla osiemnastu procent powierzchni lądowej kraju. Najbardziej zagrożone województwa to małopolskie, lubelskie, podkarpackie oraz świętokrzyskie. Średnia wartość rocznych strat gleby w wyniku erozji wodnej dla obszaru Polski jest szacowana na poziomie siedemdziesięciu sześciu ton na kilometr kwadratowy. Erozja wodna w Polsce. Aby bliżej przyjrzeć się zjawisku erozji wodnej powierzchniowej, odwiedziliśmy stację doświadczalną Zakładu Gleboznawstwa, Erozji i Ochrony Gruntów zlokalizowaną w Grabowie nad Wisłą. Zjawisko erozji przybliży nam człowiek, który zajmuje się nim od kilkudziesięciu lat.
Chciałbym zaprezentować Państwu przykład badania przeprowadzonego na poletku doświadczalnym związanego z badaniem erozji wodnej powierzchniowej w warunkach deszczu symulowanego. Proszę zwrócić uwagę, że pod tą linijką mamy pole uprawione w sposób zbliżony do uprawy naturalnej. Na to poletko spadnie na metr kwadratowy od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu litrów wody.
W takim razie niech spadnie deszcz.
Przy intensywnym opadzie deszczu, który już trwa około dwudziestu minut, oprócz erozji rozbryzgowej, która jest istotnie widoczna, pojawiają się pewne elementy erozji liniowej. Są to skoncentrowane strugi wody. Ten czas deszczowania przedłuża się już do trzydziestu minut. Procesy erozyjne wierzchniej warstwy gleby są bardziej widoczne. Wytworzyły się takie powierzchnie tarasowate, spłaszczone i coraz więcej pojawia się elementów erozji liniowej, tej erozji żłobinowej.
To, co jest najbardziej cennego dla gleby, te najdrobniejsze cząstki gleby plus cząstki organiczne i inne składniki pokarmowe zostają wyniesione poza zlewnię. Ta część, którą tu pokazuję, jest to tak zwana część wylotowa tej zlewni i pojawia się tutaj stożek namyty. Materiał, który obserwowaliśmy na linii spływu tej krawędzi, został zgromadzony w rynnie zbierającej, a następnie elementem spustowym został odprowadzony do pojemnika. Jeżeli ja będę powoli odlewał, to ta część, gdzie jeszcze jest zawiesina razem z wodą, to nam odpłynie. Na dnie tam pojawia się już materiał zwarty.
To była tylko symulacja. Zobaczmy, do czego może doprowadzić erozja wodna w skali rzeczywistej. Znajdujemy się w zlewni rzeki Bystrej na płaskowyżu nałęczowskim, u podnóża stoków, po których spływają wody opadowe.
Będziemy mogli tutaj zaobserwować pewne zjawiska erozyjne, jakie powstały po okresie uprawowym. Erozja, którą w tej chwili pokazujemy, jest już erozją liniową. Na dnie tej koleiny następuje intensywna koncentracja wody. W każdym miejscu, gdzie przechodzi radlica narzędzia uprawowego, to mamy indywidualne bruzdy, w których rozpoczęła się erozja powierzchniowa żłobinowa. Materiał, który został przeniesiony do podnóża zbocza w dolinę, został zdeponowany na dnie doliny, co jest widoczne w sposób charakterystyczny w formie stożka. Zbocze jest zubożałe w składniki pokarmowe. Na zboczu nie występuje już warstwa lessowa, a występuje warstwa podścielająca nasz les. Jest to skała macierzysta, skała węglanowa lub pokazujące się też soczewki piaszczyste. To pole jest uprawiane wzdłuż zbocza, a więc w sposób najbardziej niekorzystny, jeśli chodzi o ochronę gleb przed erozją wodną powierzchniową. Wtedy, kiedy gleba jest odkryta, jakby kiedy nie jest zabezpieczona roślinnością, Ulega intensywnej degradacji. Jeżeli chcielibyśmy ją dalej uprawiać jako grunty orne, należałoby tu wprowadzić poprzeczną uprawę roli, czyli jeżeli orka, to poprzeczno-stokowa, albo powinno się prowadzić już uprawę bezorkową. Powinno się wprowadzać ochronę takiego pola roślinnością ochronną, a więc od jesieni do późnej wiosny ta gleba powinna być pokryta wsiewkami ochronnymi. Mamy też poprawnie zagospodarowane działki przez właścicieli. Tu jest wprowadzony poprzecznostokowy układ rzędów na polu, a dodatkowo międzyrzędzia są zadarnione. Czyli ta forma zagospodarowania i uprawy w pełni chroni nam zbocze przed procesami erozji wodnej powierzchniowej. Przed nami jest pole, na którym wykonane jest mulczowanie powierzchni gleby. Ma to charakter ochronny, jest to jesień w tej chwili i ten mulcz do wiosny pozwoli na ochronę tej powierzchni gleby.
Wnioski są jasne. Odpowiedni sposób uprawy zagrożonych gruntów może ograniczyć lub nawet zatrzymać proces erozji. Ma to pozytywne znaczenie ekologiczne, a często także ekonomiczne. Ochrona przed erozją jest ochroną przed wyjałowieniem gleby, a więc bezpośrednio wpływa na wysokość plonów.